Ciao a tutti, witam w kolejnym odcinku na kanale Leme Terme. Dzisiejszy odcinek jest trochę inny, bo nie będziecie widzieć mojej twarzy, tylko głos. Prawdopodobnie zdjęcia po prostu przesuwające się, jakieś screeny, tak jak we wszystkich topkach na YouTubie. Dzisiaj biorę się za te topki właśnie. Biorę się za top 10 snookerzystów wszechczasów. Wszechczasów, podkreślam. Jak zrobiłem ten ranking, zaraz wam powiem. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału. Jeżeli zrobione, to zapraszam do zalajkowania. Też warto i zapraszam do oglądania. Teraz przedstawię wam jeszcze szybko, jak ten ranking wykonałem. Wykonałem go w ten sposób, że wziąłem 11 zawodników, którzy mają potrójną koronę. Czyli Terry Griffiths, Alex Higgins, Judd Trump, Shaun Murphy, Neil Robertson, Alex Higgins, Mark Williams, Mark Selby, John Higgins, Steve Davis, Ronnie O'Sullivan, Stephen Hendry. Tam kogoś wyczytałem drugi raz, chyba Alexa albo Johna Higginsa, ale 11 w każdym razie ich jest. No i przewertowałem internet pod kątem ilości wygranych UK Championship, Mistrzostw Świata oraz Mastersów oraz turniejów w całym życiu, ile lat kariera trwała, do tego ile breaków 100-punktowych, ile breaków 147. Potem zrobiłem trzy takie statystyki, takie współczynniki. Pierwszy to była za UK Championship i za Mastersów dałem po 30 punktów, a za MŚ dawałem 50 punktów. I do tego za breaki 100-punktowe, nie, nie za breaki 100 punktów, przepraszam. Za breaki 147, za każdy break dawałem 10 punktów i wychodziła taka suma, tak? Następnie robiłem współczynnik setek, czyli jakby patrzyłem, ile średnio na rok tych setek wbili i to jest ten współczynnik, obojętnie czy jest pełna liczba, czy niepełna, po prostu jest współczynnik. I na koniec ile średnio turniejów rocznie wygrywali, też ostatni współczynnik. Z tych trzech współczynników następnie robiłem takie duże liczby, do 1000 zazwyczaj, choć jest jeden wyjątek, pewnie się spodziewacie kto. Ten, kto zna się na snookerze, to na pewno wie, ale zapraszam do rankingu w takim razie. Jeszcze wspomnę od razu, że 11 miejsce zajął Terry Griffiths, też wybitny snookerzysta, ale nie załapał się, mimo tego, że miał potrójną koronę, nie załapał się do dziesiątki. Numer 10. Alex Higgins. Jest to bardzo znany snookerzysta dawnych lat. Jego kariera trwała 27 lat. Zdobył przez ten czas 86 breaków 100-punktowych oraz jeden break 147. Wygrał jeden turniej, mówię o rankingowych. Raz wygrał UK Championship, dwa razy Mistrzostwa Świata i dwa razy Mastersów. Jego punktacja wynosi 207. Gratuluję.
Dziewiąte miejsce. Shaun Murphy. Shaun Murphy tutaj zdobył 260 punktów w naszym rankingu, trochę więcej niż Alex Higgins. W swojej karierze, która trwa 16 lat i oczywiście do dzisiaj trwa, raz wygrał UK Championship, raz Mistrzostwa Świata i raz Mastersów. Wygrał razem 9 turniejów rankingowych, zrobił 549 breaków 100-punktowych oraz 6 breaków 147. Gratulacje. Numer 8. Judd Trump. Zdobył na tej liście 291 punktów. Jest to najlepszy zawodnik ostatnich lat. No, ze względu, że jego kariera trwa najkrócej z tych wszystkich, bądź trwała, czyli 13 lat, no to ma najmniej osiągnięć jeszcze, ale i tak uplasował się na ósmym miejscu, więc gratulacje. UK Championship raz, Mistrzostwa Świata raz, Mastersów raz, 22 turnieje rankingowe, 801 setek i 5 breaków maksymalnych. Numer 7. Neil Robertson. Zdobył 395 punktów, bardzo blisko Marka Williamsa, który będzie w następnym punkcie, ale nie będę więcej zdradzał. Neil Robertson z karierą, która trwa 15 lat około, 4 breaki maksymalne, 777, taka piękna liczba breaków 100-punktowych, 20 turniejów rankingowych wygranych, raz wygrał Mistrzostwa Świata w 2010 roku, 3 UK Championship i jeden raz wygrał turniej Masters. Numer 6. Wspomniany wcześniej Mark Williams, 402 punkty, czyli dosłownie 7 punktów tych dwóch panów dzieliło. 2 UK Championship, 2 razy Mastersów, 3 razy Mistrzostwa Świata. I zdobył 23 turnieje rankingowe, wygrał. 511 breaków 100-punktowych, 2 breaki maksymalne, kariera trwa 25 lat. Również gratuluję, pamiętamy m.in. nagłą konferencję w 2018 roku. To były dopiero jaja. Numer 5. Otwieramy piątkę i tutaj mamy Marka Selby'ego, również wybitny snookerzysta. 515 punktów zdobył, więc już o wiele więcej. 3 breaki maksymalne, 681 setek oraz 19 turniejów rankingowych wygranych, 3 razy Mistrzostwa Świata, 3 razy Mastersi i 2 razy UK Championship. Numer 4. John Higgins, 606 punktów. Bardzo dobry snookerzysta z długą karierą, która trwa 27 lat. Oczywiście dalej gra i jest jednym z faworytów obecnych mistrzostw świata właśnie, które jutro się zaczynają, jak ja to nagrywam. Dwa razy Mastersi, 3 razy UK Championship, 4 razy Mistrzostwa Świata. 31 turniejów rankingowych, to trzeci zawodnik w historii z turniejami rankingowymi. 835 Breaków 100-punktowych i aż 11 ex aequo na drugim miejscu ze Stephenem Hendry breaków maksymalnych. Gratulacje. Otwieramy podium. Numer 3. Niespodziewanie Steve Davis. Również wybitny snookerzysta, 670 breaków. Nie breaków, tylko punktów, przepraszam bardzo. 6 razy UK Championship, 3 razy Masters i 6 razy Mistrzostwa Świata. 28 turniejów wygranych, 338 breaków 100-punktowych oraz 1 max, 35 lat kariera. Dlatego te współczynniki trochę niższe wyszły od chociażby pierwszych dwóch miejsc. No i tutaj raczej wiadomo, chociaż może niektórzy nie są pewni, jaka kolejność. Tu są zdania podzielone, ale to tylko statystyki. Numer 2. Stephen Hendry, 958 punktów. Teraz Szkot powrócił właśnie do kariery snookerowej, którą zakończył bodajże w 2012 bądź 2011 roku. 5 razy UK Championship, 6 razy Masters i legendarne 7 razy Mistrzostwa Świata. 36 turniejów rankingowych na drugim miejscu w tej klasyfikacji, 776 breaków 100-punktowych oraz 11 maxów. 26 lat mu to wszystko zajęło. Pierwsze miejsce. Ronnie O'Sullivan. Jeden z moich ulubionych snookerzystów swoją drogą i jedyny, który ma ponad 1000 breaków 100 punktów i ponad 1000 punktów, bo 1141. 7 UK Championship, 7 Mastersów i 6 Mistrzostw Świata. Teraz będzie bronić tytułu właśnie 37 turniejów rankingowych, najwięcej. 1102 setki, najwięcej. 15 breaków maksymalnych, najwięcej. 28 lat kariery. Wspaniała kariera i myślę, że możemy się tutaj zgodzić. Według statystyk najlepszy snookerzysta wszechczasów. Gratulujemy wszystkim snookerzystom, czy to był Terry Griffiths, który zajął 11 miejsce, czy to był Ronnie O'Sullivan, który zajął pierwsze miejsce. Pewnie było ją słychać. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych. Au revoir.